Dzisiaj na żywo. Będę później podcasty nagrywać, tak żeby nie trzeba było patrzeć w ekran. I teraz też nie muszą Państwo patrzeć w ekran, ponieważ ekranu nie będzie. Będzie tak jak w radiu. Obiecałam, że podcast przygotuję na wtorek. A wtorek to dziewięćdziesiąta dziewiąta rocznica powstania radia. No, za trochę będzie, za rok będzie już wiekowe to radio. I postanowiłam, że będziemy się spotykać w takiej właśnie formie, że ja w tej formie będę Państwu czasem coś opowiadać. A ponieważ we wtorek się mi śliznęło, we wtorek był ostatni dzień karnawału, więc postanowiłam pojechać do Wenecji. No, ale że Wenecja jest i włoska, i polska, ja jednak wybrałam Wenecję po polsku. Tę tu niedaleko. Owa Wenecja miała być radością dla dziecka, a okazało się, że ja sobie sprawiłam także wielką radość i wielką przyjemność. Boże, niby jaka przyjemność w Wenecji. Maski karnawałowe przybierały przeróżne zwierzęta. Czy ktoś z Państwa wiedział, że kura chodzi do fryzjera? Otóż, by kura mogła być kurą elegancką, kurą wystawową, kurze myje się włoski na głowie, jeśli jest czubatką polską. Czy ktoś z Państwa wiedział, że jej się przystrzyga odrobinę czuprynkę? Hm, właśnie taką wiedzę posiadłam w kurzej hacjendzie. No, czyli do Wenecji, a kurza hacjenda kojarzy mi się z Meksykiem, tam też są maski, więc karnawałowo, ale tylko do północy. Tak czasem się składa, że Pan Bóg postawia sobie wariatów na drodze i takimi wariatami właśnie okazaliśmy się my. Jadąc do kurzej hacjendy, wiedziałam, że jadę do królestwa chłopca. O, przepraszam, młodzieży. Chociaż kiedy Eryk zaczynał swoją przygodę z kurami, miał siedem lat. A dzisiaj ma trochę ich więcej, jest nastolatkiem. Dzielnie w tym mu pomagają rodzice, a najbardziej jego mama. Ania na przykład takie rzeczy opowiada, o których nikt, myślę, że albo niewielu z Państwa wiedziało. Czy Państwo wiedzą, że kura ma ostrogi?
Albo że kurze nóżki to nie są nóżki w galaretce, tylko to są skoki. Kura ma też siodło i może być w barwie wielbłądziej. No i takie piękne kury są między innymi właśnie w Wenecji, w kurzej hacjendzie. Mogłam porozmawiać sobie z sowami, z królami, z owcami i naprawdę owcami czarnymi. No jak tutaj nie zakończyć karnawału? Choć tylko do dwunastej, bo to ostatni dzień karnawału w polskiej kulturze, zwany ostatni dzień ostatkami albo śledzikiem, więc do północy. A na drugi dzień? Hmm, na drugi dzień to wielkie święto. Każdy Walenty ma swoje wykręty. Święto chłopca i dziewczynki, bo każda walentynka i Walenty to para bardzo serdeczna dla siebie. No, w każdym razie powinna taką być. A tu środa popielcowa, czas do namysłu, do refleksji, do zajrzenia w głąb, także w głąb serca. No a tu w głąb serca zaglądają, jak na złość. Pytam koleżankę, i co, i co, i co? Dostałaś coś? Hmm. I co, i co, a ty? Hmm. I co? A ty? No powiem tak, ym, no może nie legiony, ale taki pluton kolegów mojego ojca. Znaczy ojciec jest już świętej pamięci, a koledzy jeszcze ciągle w plutonie. Miłe to, chociaż chłopaki są y, z tyłów, z, nie z pierwszej linii. Niemniej z gracją, z elegancją, z określoną finezją dostaje się no właśnie takie przyjemności. A co zrobić, jeśli jest tylu kandydatów do serca, nogi, ręki, kawy, obrączki, noclegu, wycieczki, a jak przychodzi co do czego, to nagle rejterada. Bo co? Bo jak to będzie wyglądało, panowie? Nie trzeba się kochać w walentynce zza drzwi. Tej sąsiedzkiej, tej z pracy, tej koleżeńskiej, tej od biegów, od rowerów, od różnych innych form aktywności. Wiadomo, że każdy Walenty ma swoje wykręty, wiadomo, że każdy Walenty ma swoją. Czy ona będzie żona, narzeczona, kochanka, konkubina? Nieważne. Ten Walenty ma tę swoją.
A ta nie swoja też może być swoja. To jest tak jak z kwiatami na Dzień Kobiet. A spróbuj w zakładzie na zakład przyjść bez kwiatów, bez paczki kawy i nie pogratulować, podziękować, poświętować. Oczywiście tylko, żeby później nie wracać z bukietem goździków bez pączków, tylko z samymi kijami. Chociaż pewnie to już się nie zdarza, to była estetyka minionej epoki, minionego czasu, minionej rzeczywistości. A teraz co by stało na przeszkodzie? Taki po prostu dowód sympatii, dowód pamięci, dowód mi, e, miłości bliźniego swego, jak siebie samego ma się rozumieć. Więc bez przesady, panowie, jeśli panowie mają jakieś opory, to już teraz się nie uda. Można próbować rehabilitacji ósmego marca, ale polecam pamiętać na przyszły rok. Oczywiście, jeśli wiadomym jest, że takie święto kobieta będzie celebrować. No są tacy, którzy nie celebrują. A jak zostaną mile zaskoczeni, no to, to też jest przyjemnie. Między ustami a brzegiem pucharu. To chyba widać na dole ekranu. Ten ów mnie namawiał, ci owi zapędzali. A mów coś, a powiedz, a napisz, a zrób. No tak. Jakem Rodziewiczówna. E, po mieczu, nie po kądzieli, po tatusiu, po dziadziusiu, po pradziadziusiu. I tak mogłabym jeszcze i jeszcze. A postanowiłam między ustami a brzegiem pucharu zawrzeć taką krótką historyjkę, która być może otworzy nasze, to znaczy państwa, ze mną spotkania, jeśli państwo uznają, że to dobry pomysł, że mogę puścić wodze fantazji, a państwo zechcą czasem czegoś posłuchać. Serce pojemne mam jak przedwojenna wanna i przez ów fakt dużo się mieści. A przez to, że dużo się mieści, to dużo się niesie. A że jestem <laughs> osobą, która ma duży problem, by pozbywać się, wyzbywać się, żegnać się z, to moje przyległości stają się coraz bardziej obfite. Ale nie te moje osobiste, chociaż na te też narzekam, bo wcale one mi się nie podobają, bo też mam nadmiar i, i przesyt. Natomiast myślę o gromadzeniu. Trochę jak chomik, trochę jak spadkobierczyni, trochę jak ktoś, kto czuje się moralnie zobowiązany względem przeszłości, względem tego, co powinno się było, a czego się innym nie udało. No nie udało się z bardzo prostej przyczyny. Oni po prostu przenieśli się do innego świata. Takie dźwięki pewnie wydawał mój dziad, bo tego nie pamiętam. Widziałam go zawsze z papierosem, ale pradziad? Ojciec mój też palił fajkę. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to są wszystko takie pobrzękiwania janczarami z przeszłości. A ja kocham przeszłość. I tak się kiedyś złożyło, że na mojej drodze zawodowej stanęła ogromna przeszłość. Przeszłość, która średnio można jej policzyć owej przeszłości. Jakieś dwieście pięćdziesiąt lat. Gdyby doliczyć do tego albo wziąć pod uwagę otaczającą przyrodę ową przeszłość, no to najstarszy obiekt dendrologiczny liczy sobie czterysta dwadzieścia lat. Odległe czasy, prawda? Ilekroć przychodzą, przyjeżdżają, odwiedzają ludzie to miejsce, w którym jestem, w którym się odnajduję, a z którym związałam się sporo lat temu, to każdy zapytuje, a jak to się zaczęło? Nudne pytanie w kółko zadawane i obojętnie, czy jest się amatorem, czy zawodowcem, wszyscy zadają to samo pytanie, więc pewnie może jak teraz powiem, to będzie już tak na wieki wieków amen, święty spokój i nic nie będę musiała więcej razy nikomu powtarzać. Zawsze mówiłam tak, że do tego potrzebne jest to, co i teraz. Za sprawą mikrofonu, wystarczy mikrofon. Wówczas to był mikrofon Polskiego Radia Pomorza i Kujaw w Bydgoszczy. Ja z tym mikrofonem, peregrynując różne tereny naszego województwa, trafiłam do powiatu, w którym mieszkam.
Żniński powiat. No i od słowa do słowa, po zakończonej pracy, a dzień był bardzo pracowity, w tak zwanych towarzyskich rozmowach, a gdzie kto mieszka, a kto jaki ma dom, a kto o czym myśli, marzy i się tam zaczął, zaczął festiwal o, chwalstwa. A ja tak nieopatrznie chlapnęłam jęzorem, o, że nam się marzy. Przywieziono do miejsca, które ja, ja w nim widziałam wszystko. To stała taka podstarzała panna młoda na ślubnym kobiercu. Suknia jej już spłowiała, zżółkła. Koronki podarły się, fryzura już dawno się sfryzurowała, nawet trochę oczy przyszarzały, zębów zabrakło, włosy posiwiały. I tak stoi na tym ślubnym kobiercu i tak przestępując z nogi na nogę, jak pobrzękiwania janczarami biżuteria na niej, odpadająca z niej, a ona woła: weź mnie, weź mnie, weź! No to wzięłam. Co miałam innego zrobić? Zakochałam się w tej pannie natychmiast, od pierwszego wejrzenia, od pierwszej wybitej szyby, od pierwszego zardzewiałego gwoździa, od rozpadających się schodów, od brakujących szyb w oknach, od przeciekającego dachu, od grzyba na ścianach, od grzyba na podłogach, od braku prądu, braku wody. Właściwie wszystkiego było brak. Ależ ona mi się podobała. I jak ona do mnie wołała, ta panna młoda. W gorączce wróciłam i opowiedziałam, że właśnie znalazłam dla nas pomieszkanie. I tu mi się przypomniała anegdota, kiedy w czterdziestym siódmym roku moi antenaci wypędzeni w piętnaście minut, no do uchodzić bystroje проклятая сволочь, wsiedli do bydlęcego pociągu i jechali, jechali. Na nieszczęście pociąg popsuł się w Bydgoszczy pod cmentarzem i tam rezydowali przez dłuższą chwilę. Owa dłuższa chwila to już było bez mała trzy tygodnie. I w pewnym momencie babcia powiedziała do dziadka: no Boleś, ty poszukaj jakiego nam pomieszkania. No to my tak będziemy z dzieciukami, z mamusiami tu siedzieć i czekać. Nie uchodzi.
No to co było zrobić? Boleś poszedł, poszukał, wrócił po tygodniu i zameldował: no Luniusia, ja znalazł dla nas pomieszkanie, to zbieramy się, idziemy. I pod osłoną nocy, bo trudno było opuścić wagon bydlęcy strzeżony oczywiście przez zaprzyjaźnione wojsko zdradzieckie. Pod osłoną nocy rozpoczęli życie w nowej rzeczywistości. W nowej to znaczy babcia uważała, że ona jest tylko na chwilę. I od czterdziestego siódmego roku do siedemdziesiątego, kiedy zamknęła oczy w Wielkanoc, nie rozpakowała walizki. Uważała, że przecież tu ktoś przyjdzie. To jego dom. Ja nie mogę. I na tych ziemiach wyzyskanych, o których mówiła babcia, bo nigdy nie mówiła na te ziemie jako ziemie polskie, tylko ziemie wyzyskane, a, a bilet był jeszcze dalej. Bilet był aż nad morze i to naprawdę na ziemie wyzyskane, te, które dopiero w wyniku zakończenia drugiej wojny trafiły się nam w polskie ręce. I pewnie dzisiaj byłabym może Szczecinianką, albo Świnoujścianką, a może Kołobrzeżanką, a może Koszalinianką, a zostałam Bydgoszczanką. Też ładnie, Filiżanka. No taki był pomysł autorski ciotki, siostry mojego ojca, by dać na przykład na imię mojej córce, bo to ładnie brzmi, prawda? Filiżanka. No i wracając do opowieści, jak to ja spojrzałam w oczy mojej pannie młodej, stojąc na ślubnym kobiercu razem z nią, ale kawalera nie było. Staliśmy się kawalerstwem i kawalerami dla owej panny młodej. No więc kiedy pokazałam ową pannę młodą mojemu ślubnikowi w gorączce przywleczonemu tego samego dnia jeszcze przed zmierzchem, myślał, że się wykpi i powie, e, nic nie widzę, nic nie widzę, trzeba innym razem przyjechać, nic nie widzę, nie widzę, nie widzę. Mnie? Mnie powiedzieć, nic nie widzę, mnie spróbować powiedzieć, że coś jest niemożliwe, to tak jakby powiedzieć, nic nie powiedzieć. Na drugi dzień go przywiozłam. No, hmm. Aha, no, no. To właściwie nic nie powiedział. Kiedy zaczęłam przywozić Wszystkich żywych jeszcze na ówczesne czasy moich antenatów. <laughs> To każdy. Zaśmiałam się sama do siebie, albowiem trzeba było widzieć, a teraz państwo mogą sobie spróbować uruchomić wyobraźnię, jak to wyglądało, kiedy ja przywożę tabunami wszystkich moich różnych, no ich licznie to nie było, ale krewnych i pokazuję. Jedna ze scen. Matka uwieszona na rękawie, na ręce ojca i tak. Janusz, ja cię proszę, Janusz, powiedz jej. Ale co ja mam jej powiedzieć? Janusz, ja cię proszę, ale ty jej to powiedz! Lament mojej matki trwał kilka minut. Ojciec ze stoickim spokojem stał, podtrzymywał, jak przystało na prawdziwego dżentelmena, na prawdziwego pana Janusza Rodziewicza. I swoją Marię podtrzymywał, po czym ze stoickim spokojem na końcu wydał z, z siebie komunikat. Ale co ja mam jej powiedzieć? Powiedz jej, że ona jest głupia! No i? Głupia, nie głupia. Zabrałam się do swoich prac. I tak trwam. O, przeszło, przeszło dwie dekady. Może będę czasem z Państwem się w ten sposób podcastami komunikować. Ów podcast będzie się nazywał Między ustami a brzegiem pucharu.